Sejm wzywa rząd do zorganizowania natychmiastowej, wydatnej pomocy dla tej części ludności Górnego Śląska, która wskutek udziału w walce o przyłączenie Górnego Śląska do Polski pozbawiona została normalnych podstaw bytu. Chcemy, żeby kooperatywy były współczynnikiem podniesienia kulturalnego naszego życia narodowego, żeby podniesienia poziomu kulturalnego nie traktować wtórnie. Chcielibyśmy, żeby to się mieściło w pojęciu zasadniczym. Kiedy w Polsce dźwigającej się po wojnie do niepodległego bytu układano nowe własne prawa, to potraktowano kobiety zupełnie tak samo jak mężczyzn. Uznano je za równych, pełnoprawnych obywateli. A czy wiele z nas pomyślało o tym, co z tego wynika? Irena Kosmowska, siłaczka. W niepodległej Polsce była jedną z ośmiu pierwszych posłanek na Sejm Ustawodawczy. Wychowana w inteligenckiej rodzinie o tradycjach patriotycznych. Jej matką była działaczka społeczna i oświatowa, Irena z Kozłowskich. Kosmowska to pionierka świeckiej oświaty w Polsce, jedna ze współredaktorek Zarania, pisma, które przyczyniło się do rozwoju ruchu ludowego na ziemiach polskich. Współtworzyła innowacyjną żeńską szkołę gospodarstwa wiejskiego w lubelskim Krasieninie i regularnie korespondowała z uczennicami. Została mianowana wiceministrem opieki społecznej w rządzie lubelskim Ignacego Daszyńskiego. Działała na rzecz emancypacji kobiet. Popularyzowała tematy społeczne w trudnych pierwszych latach odrodzonego państwa polskiego. Do końca życia walczyła o społeczno-polityczny rozwój wsi.